Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Nie jestem fanem twórczości Marka Skoczylasa. Przyglądając się jego filmom, widz odnosi wrażenie, że poszczególne produkty spożywcze można traktować zamiennie z lekami. Niemal każdy jego materiał wideo dotyczy jakiegoś schorzenia, na co podaje receptę w postaci omawianej listy zakupów. I w taki sposób możemy dowiedzieć się, że problemy bólowe dolnego odcinka kręgosłupa wyleczyć mogą konkretne witaminy i kwasy omega trzy. Łatwo można wywnioskować, że potencjalnym odbiorcą jego kontentu jest osoba z pokolenia sprzed powszechnego dostępu do internetu. Są to ludzie świadomi w kwestii kluczowego dla zdrowia odpowiedniego odżywiania. Z drugiej strony często wierzący w proste rozwiązania, zatem rzeczona obietnica wyleczenia bólu kręgosłupa witaminami jest dla nich bardzo atrakcyjna. Na pewno bardziej niż kontakt z lekarzem ortopedą oraz ćwiczenia pod okiem fizjoterapeuty. Zazwyczaj nie wsłuchują się dokładnie w treść filmu, bo wierzą w autorytet Skoczylasa, który osobiście jest doktorem stomatologii. Dobitne nazwy filmów łatwo zapadają w pamięć i same budują świadomość takiej osoby. Oczywiście zawsze podaję informację, że jego filmy nie są poradą medyczną. Jednak ich treść, brandowanie jej swoim tytułem medycznym oraz format mogą powodować inny jej odbiór, czego na pewno Marek Skoczylas jest świadomy. Zwłaszcza w głowach osób, dla których jedynym źródłem informacji były dotychczas ulubione wiadomości w telewizji oraz prenumerata Pani Domu. Kiedyś nagrałem już o nim specjalny materiał. Zalety stosowania kozieradki pospolitej przedstawił w taki sposób, że nawet moi widzowie zaczęli pytać mnie, czy potencjał jej działania stawia ją na równi z dopingiem oraz czy po jej zastosowaniu dalej będą mogli nazywać się naturalami. Obrazuje to wszystkie moje uczucia oraz definiuje mój punkt widzenia w kontekście jego filmów. Bo nie można powiedzieć, że kłamie. Natomiast stawia on tezy w taki sposób, że oglądająca go widownia zaczyna zwyczajnie nadinterpretować fakty. Żywność ma ogromny wpływ na nasze zdrowie. To fakt. Edukacja w zakresie zawartości witamin i minerałów pochodzących z konkretnych produktów spożywczych oraz na temat idących za tym prozdrowotnych właściwości jedzenia jest również bardzo ważna. Jest to kolejny fakt. Natomiast sugerowanie, że orzechy pistacji będą działać jak Viagra, a tym bardziej, że w bezpieczny i skuteczny sposób zwalczają przyczyny powstawania zaburzeń erekcji, popada już w mojej ocenie pod szamaństwo. We wstępie materiału zatytułowanego Naturalna Viagra leczy przyczynę zaburzeń erekcji, Skoczylas podkreśla ograniczenia w stosowaniu Viagry oraz podobnych środków działających doraźnie. Doraźnie, mając przy tym wywoływać, cytuję, natychmiastowy wzwód. Samą Viagrę określa nawet mianem siłowego rozwiązania zwiększającego produkcję tlenku azotu. Bo według niego prawdziwa przyczyna zaburzeń wzwodu jest inna. Mają nią być stany zapalne występujące w śródbłonku naczyń krwionośnych prącia, wydzielające wspomniany wyżej tlenek azotu. Mam tyle pytań, że zacznę od prostego poważnie. Dlaczego pan doktor wymienił właśnie tylko jedną przyczynę, nazywając ją jednocześnie jako tą prawdziwą?
Jest to oczywista technika doboru słów w taki sposób, żeby niezorientowany widz uznał, że jest to jednocześnie jedyna możliwa przyczyna. Bo przecież słysząc prawdziwa, naturalnym odruchem jest założenie, że pozostałe są fałszywe. O innych Skoczylas nie wspomniał przez prawie cały, trwający blisko dwadzieścia minut materiał. To właśnie przez takie zabiegi widzowie pytają mnie, czy kozieradka zadziała na nich jak sterydy. Nie chodzi mi w tej chwili o to, że nie jest to prawdą, bo jak najbardziej zaburzenia erekcji mogą być spowodowane również stanami zapalnymi. Natomiast dlaczego pan doktor sugeruje, jakby inne miały w ogóle nie istnieć? I nawet nie raczy wspomnieć o takich, które występować mogą częściej. Oraz że stan zapalny sam może być objawem innego schorzenia. Zatem prostując materiał Skoczylasa na temat prawdziwej przyczyny zaburzeń erekcji, wymienię resztę. Ale zaznaczam, że i ta lista nie jest kompletna, a szczegółowych opracowań tego tematu powstało przynajmniej setki. Bo prawdziwa przyczyna może mieć podłoże naczyniowe, neurologiczne, psychologiczne lub hormonalne. Zatem może być to cukrzyca, nadciśnienie, nieprawidłowy poziom cholesterolu, otyłość, niedobór testosteronu czy nowotwór prostaty. Stan zapalny może być wywołany niektórymi z właśnie wymienionych, natomiast nie musi wcale występować. Osoby z zaburzeniami erekcji bardzo często nigdy nie miały w obrębie naczyń krwionośnych prącia żadnych stanów zapalnych. Wisienką na torcie są obiecywane przez Skoczylasa bardzo dobre efekty u panów, którzy dopiero niedawno zauważyli problemy z erekcją. W materiale, który paradoksalnie nie ma być żadną poradą medyczną. Zaznacza też, że na pojawienie się rzeczonych efektów panowie mogą czekać nawet kilka miesięcy. Tutaj też pomyślałem, czy nie lepiej byłoby po prostu pójść do lekarza możliwie najszybciej, zamiast czekać całe miesiące, aż zadziała podjadanie orzeszków. Samo działanie wymienionych dalej produktów spożywczych ma być jednocześnie mniej spektakularne od Viagry, ale też bardziej skuteczne. Czy to przypadkowo niefortunny dobór mających się wzajemnie wykluczać cech, czy też chodziło o coś konkretnego? Nie wnikam, bo ważniejsze są dla mnie opisy orzechów zwalczających zaburzenia erekcji. Na temat działania pistacji zostały przedstawione dwa badania. Obydwa mające nam udowodnić walkę z rzeczoną, prawdziwą przyczyną zaburzeń erekcji. Prawdziwą w rozumieniu zapaleń śródbłonka. Wynik pierwszego badania faktycznie wykazał korzystną korelację między zaimplementowaniem diety pistacjowej a osiąganiem erekcji. Ponadto zanotowano pozytywne zmiany w profilu lipidowym. W badaniu nie doszukałem się natomiast nawet słowa mówiącego, że przyczyną zaburzeń erekcji miało być zapalenie śródbłonka. W oryginalnej anglojęzycznej treści badania mamy natomiast informację o tak zwanej diecie pistacjowej, czyli przyjmowaniu stu gramów pistacji dziennie. Nie stu gramów pistacji dodatkowo, jako element poprzednio stosowanej diety. Mężczyźni ci jedli wyłącznie sto gramów pistacji dziennie, czyli około sześćset kalorii. Był to zatem zabieg zastosowania bardzo agresywnego postu, który w naturalny sposób poprawił profil lipidowy osób prawdopodobnie walczących też z istotną nadwagą.
To nadwaga i cholesterol były prawdziwą przyczyną ich zaburzeń erekcji. Zapalenie śródbłonka naczyń mogło być tego objawem. Ale zaznaczam, jedynie mogło, bo nie mamy na ten temat żadnej informacji. Jest to dowód nie tyle na skuteczność jedzenia pistacji, co bardziej zdrowszego trybu życia i poprawy zdrowia, które zepsute było najpewniej szkodliwą dietą. Przy omawianiu drugiego badania Skoczylas informuje o tym, że pistacje same są źródłem tlenku azotu. Tutaj również będzie małe sprostowanie, bo nie tyle tlenku azotu, co azotanów. Te najpierw wychwytywane są przez ślinianki, następnie reszta przyswajana jest w układzie pokarmowym. Ciało wychwytuje te związki i redukuje je do postaci azotynów, a dopiero następnie do tlenku azotu. Natomiast niezaprzeczalnym faktem jest, że tlenek azotu rozszerza naczynia krwionośne w wyniku oddziaływania na wewnętrzną ścianę naczyń, czyli na śródbłonek. Natomiast widzę teraz pewną nieścisłość względem początku filmu, bo przecież dowiedzieliśmy się od samego autora, że mniej więcej w taki sposób działa Viagra. A przecież działanie orzechów miało być inne, mniej spektakularne, ale też długotrwałe. Suplementy z tlenkiem azotu powinno się stosować na około godzinę przed stosunkiem, podobnie jak Viagrę, gdzie zatem obiecywane długoterminowe działanie tlenku azotu. W naszym środowisku doskonale znamy ten związek, a różne substancje mające pobudzać jego produkcję są elementami suplementów, które przyjmujemy przed treningiem, tak by przysłowiowo czuć lepszą pompę ćwiczonych mięśni. Mamy zatem kolejną nieścisłość, bo zgodnie z treścią wstępu Viagra miała działać na całe ciało, a naturalne związki azotu jedynie na śródbłonek prącia. Tak samo Viagra, jak i związki czy pożywienie mające zwiększać produkcję azotu działają na cały układ krwionośny. Nie ma tu żadnej wybiórczości. Notabene Viagra również bywa stosowana w środowisku kulturystycznym, które ceni ją za pompujące właściwości. Oczywiście odradzam stosowanie jej off-label, bo profil skutków ubocznych nie wypada korzystnie. Natomiast mówię tu o samym działaniu obydwu substancji. Drugie badanie faktycznie wspomina też o zmniejszeniu się stanów zapalnych, natomiast nie dotyczył tego zaznaczony przez Marka Skoczylasa fragment. Dopiero następne zdanie o obniżeniu poziomu interleukiny szóstej. Dowiadujemy się jednak też o braku znaczących zmian w stężeniu białka C reaktywnego. Natomiast w dalszym ciągu podkreślam, przedstawione przez Skoczylasa badania nie dotyczyły wpływu jedzenia orzechów pistacjowych na funkcję erekcji, a na krótkoterminowym wdrożeniu diety pistacjowej. Jej założenia to przyjmowanie około sześciuset kalorii dziennie pochodzących tylko z pistacji przez ograniczony czas, czyli siedmiu dni. Jeśli w przypadku pierwszego badania osoby te odżywiały się tak przez trzy tygodnie, to jaki lekarz pozwoliłby na tak drastyczny deficyt kaloryczny osobom o normalnej wadze?
Kolejne wymienione przez Skoczylasa badanie w ogóle nie mówi o śródbłonku naczyń, a jedynie o potencjalnie pozytywnym wpływie jedzenia mieszanych orzechów na erekcję. Tak naprawdę nie podał do tej pory z nazwy żadnego działającego przeciwzapalnie związku, chociaż przy mowie o azotanach wspomniał o innych związkach za to odpowiedzialnych. We fragmencie o mieszankach orzechowych zgadza się jedynie fragment o dostarczaniu elementów, dzięki którym tlenek azotu zostanie wyprodukowany. Więc będąc na końcówce fragmentu o mieszankach orzechowych, wbrew temu, co mówi w okolicach dziewiątej minuty, widz nie wie tak naprawdę, w jaki sposób zwalczać stan zapalny. Następny fragment dotyczy również nam znanej L-cytruliny. Tutaj nie zamierzam się powtarzać, bo o N O boosterach opowiedziałem dosłownie chwilę wcześniej. Zastanawia natomiast kolejne stwierdzenie Skoczylasa, będące w sprzeczności do tego, co powiedział na początku. Po pierwsze, nie wiem, czy zdaje sobie sprawę, że opisując L-cytrulinę, mówił o związku o dokładnie takim samym działaniu jak ten, który znajduje się w orzechach. Cytrulinę zdaje się jednak krytykować ze względu na wykazywane działanie jedynie w przypadku zaistnienia lekkich zaburzeń erekcji. Panie Marku Skoczylasie, po pierwsze, ze wstępu dowiedzieliśmy się, że orzechy miały być lekiem właśnie na lekkie zaburzenia erekcji, a nie średnie, jak słyszymy w tej chwili. Ale proszę wytłumaczyć, w jaki sposób L-cytrulina w dawce półtora grama dziennie ma wykazywać słabsze działanie od orzechów. Czy mam rozumieć, że to L-arginina ma mocniejsze działanie od L-cytruliny? Czy zdaje pan sobie sprawę, że aby dostarczyć z orzechów półtora grama L-argininy, należałoby ich zjeść prawie sto gramów? Czy wie pan, że dosłownie taką samą ilość znajdziemy w piersi z kurczaka, a ponad cztery razy tyle w rukoli? Czy możemy się zatem w najbliższym czasie spodziewać materiału reklamującego rukolę jako lek na erekcję? Idąc dalej przez materiał, w dalszym ciągu nie słyszymy o zwalczaniu tytułowej prawdziwej przyczyny. Dopiero pod koniec bowiem wymieniony został poziom złego cholesterolu, który może powodować zapalenia śródbłonka. Patrząc po komentarzach pod tamtym materiałem, sporo osób go oglądających wyciągnęło z filmu błędne wnioski. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, że ci widzowie, u których prawdziwą przyczyną problemów z erekcją jest nadwaga i wszystkie idące za nią konsekwencje, dołączą do diety po obecne w badaniu sto gramów pistacji dziennie. Albo nawet mniej, niech będzie to inflacyjne pięćdziesiąt. Zastanówmy się teraz, jak będzie wyglądał profil lipidowy osób z nadwagą, które do zbyt wysokoenergetycznej diety dołożą teraz od trzystu do sześciuset kilokalorii dziennie. Jeśli dzień w dzień będą konsumować dodatkowe sześćset kalorii, to przytyją minimum dwa i pół kilo. Jeśli mają też problemy z tarczycą lub cukrem, może być jeszcze więcej. Czy będzie to dla nich zdrowe i poprawi jakość ich erekcji? Oczywiście, że nie. Nie tylko nie poprawi, ale tylko pogorszy, jak i cały szereg innych markerów. Materiał Skoczylasa może być dla tych osób wręcz niebezpieczny, tym bardziej, że okres próby stosowania orzechów ma trwać nawet kilka miesięcy.
Jest to materiał będący absolutnym zaprzeczeniem porady medycznej, zatem cieszy obecna w opisie adnotacja. Nie wiem, jaka jest prawdziwa przyczyna tak rażącego przedstawienia orzechów jako dosłownie leków na erekcję. Być może jest to wynik jedynie pokrętnego tłumaczenia badań na język polski, przez to ciężej było wyciągnąć odpowiednie wnioski. Chciałbym tak myśleć. Chociaż nie był to pierwszy raz, kiedy materiały z tamtego kanału aż proszą się o dłuższy komentarz. Doceniam jedynie podkreślanie znaczenia włączenia do diety warzyw, co praktykuję osobiście oraz polecam każdemu. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.